Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Legendy motoryzacji. Dziś będzie o człowieku, którego kojarzy chyba każdy. O najbardziej utytułowanym kierowcy w historii Formuły jeden, posiadającym takie rekordy jak między innymi największa ilość tytułów Mistrza Świata, czyli siedem tytułów, największa ilość wygranych Grand Prix za czasu swojej kariery, których było dziewięćdziesiąt jeden, oraz największa ilość wyścigów wygranych w trakcie jednego sezonu Formuły jeden, czyli trzynaście. Zapraszam Was, abyście nieco bliżej poznali Michaela Schumachera. Michael Schumacher urodził się trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w Niemczech w niewielkiej miejscowości Hürth. Już w wieku czterech lat jego ojciec Rolf, który to był murarzem, zbudował dla niego niewielki gokart napędzany silnikiem z kosiarki. Natomiast gdy niedługo po tym Michael swoim gokartem przywalił w słup, jego rodzice zabrali go na tor gokartowym, gdzie stał się najmłodszym członkiem klubu kartingowego. Schumacher szybko zaczął startować w zawodach i już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku wygrał tytuł mistrza Niemiec w kartingu. Później kolejne tytuły mistrza Niemiec, tytuły mistrza Europy, szkoła, z której to zrezygnował na rzecz bycia mechanikiem, natomiast w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku wkroczył w świat wyścigów jednomiejscowych bolidów, rozpoczynając starty w Formule Ford. Później w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym Formuła trzy i oczywiście zdobyty tytuł mistrzowski. Z Formuły trzy dalej Schumacher powędrował do mistrzostw samochodów sportowych. Co było dość nietypowym krokiem, ale jego ówczesny szef zespołu Formuły trzy oraz menadżer Willi Weber tak właśnie mu doradził, mówiąc, że będzie to najszybsza droga, by ten mógł dotrzeć do Formuły jeden. Schumacher zajął piąte miejsce w swoim pierwszym sezonie startu w tych właśnie mistrzostwach, co być może nie brzmi jak jakiś niesamowity wynik, chyba że weźmie się pod uwagę to, że wystartował w zaledwie trzech spośród dziewięciu wyścigów w sezonie.
Plenty of experience in single-seaters, Michael Schumacher, and seems to be able to deal with the traffic without any problem at all.
W sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym kontynuował starty w mistrzostwach samochodów sportowych, jednak w międzyczasie zadebiutował on w Grand Prix Belgii w Formule jeden w zespole Jordan Ford. Debiut był udany, choć nie do końca. W kwalifikacjach Schumacherowi udało się zająć fantastyczne siódme miejsce, mimo że do tej pory ani razu nie jeździł on po torze Spa. Natomiast w wyścigu, w którym to wystartował, musiał wycofać się już w trakcie pierwszego okrążenia ze względu na awarię sprzęgła. Następnym krokiem było przejście Schumachera do zespołu Benetton Ford, które to zespół Jordana chciał mu uniemożliwić, ale na szczęście bezskutecznie. W swoim kolejnym wyścigu, a więc Grand Prix Włoszech, Schumacher zajął piąte miejsce. Następnie dwa razy ukończył szósty w Portugalii oraz Hiszpanii.
Następnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Schumacher zaliczył pełen sezon startów. Jakie były tego efekty? Siedem razy stanął na podium, z czego jeden wyścig wygrał. Wyścig, który wygrał, było to Grand Prix Belgii, czyli wyścig, podczas którego to rok temu zadebiutował w Formule jeden.
Schumacher went on to win his first Grand Prix victory, exactly a year after his debut in Formula One on this very track.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Schumacher nie ukończył aż siedmiu spośród szesnastu wyścigów w sezonie, ale za to wszystkie, które ukończył, ukończył na podium. Natomiast jeden wyścig udało mu się wygrać, było to konkretnie Grand Prix Portugalii, co finalnie na koniec sezonu dało mu czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej kierowców. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zaczęła się absolutna dominacja Schumachera za kierownicą usprawnionego bolidu Benettona. Wygrał pierwsze cztery wyścigi w sezonie. Włącznie z wyścigiem numer trzy, czyli Grand Prix San Marino, podczas którego to zginęła legenda motoryzacji, o której to opowiadaliśmy Wam ostatnio w naszym odcinku, do którego to link znajdziecie gdzieś tutaj. Do końca sezonu Schumacher wygrał jeszcze cztery wyścigi, co finalnie zapewniło mu pierwszy w karierze tytuł Mistrza Świata. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w dalszym ciągu za kierownicą Benettona Schumacher kontynuował swoją dominację. Dziewięć zwycięstw w sezonie dało mu kolejny tytuł Mistrza Świata. A przy okazji Schumacher zapisał się w Księgi Rekordów, stając się najmłodszym kierowcą, który to aż dwa razy sięgnął po mistrzowski tytuł w Formule jeden. A dodatkowo zapewnił Benettonowi razem ze swoim kolegą z zespołu Johnem Herbertem tytuł w klasyfikacji konstruktorów.
Sinds Von Trips dat deed in de jaren zestig. Toerentallen lopen dan bijzonder hoog op. En dan weet je hoe dat
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Schumacher przeszedł do zespołu Ferrari. Zespołu, z którym chyba wszyscy najmocniej kojarzą tego kierowcę. Trzeba wspomnieć, że Ferrari wówczas było w bardzo słabej kondycji. Ostatni raz po tytuł w klasyfikacji konstruktorów sięgnęli w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. A mimo to wyłożyli sześćdziesiąt milionów dolarów na dwuletni kontrakt z Schumacherem. I od razu przełożyło się to na wyniki. W pierwszym sezonie swoich startów Schumacher wygrał trzy wyścigi, czyli więcej niż wszyscy kierowcy Ferrari w sezonach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. W pierwszym sezonie startów jednak niemiecki kierowca zajął trzecie miejsce, zapewniając Ferrari drugą pozycję w klasyfikacji konstruktorów, co i tak było ogromnym sukcesem dla tego zespołu. W sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym Schumacher walczył zaciekle ze swoim największym rywalem z zespołu Williamsa, Jacques'em Villeneuve. Villeneuve prowadził w klasyfikacji kierowców przez pierwszą połowę sezonu, Schumacher natomiast przez drugą połowę sezonu. I podczas ostatniego Grand Prix, czyli Grand Prix Europy, Schumacher startował do wyścigu z jednopunktową przewagą.
I wszystko szło dobrze do momentu, w którym bolid Schumachera zaliczył awarię w trakcie wyścigu, która to poskutkowała znacznym spadkiem tempa tego kierowcy. Villeneuve zaczął doganiać Schumachera, natomiast podczas wyprzedzania go Schumacher w akcie desperacji chciał sprowokować wypadek, co finalnie wykluczyło tylko i wyłącznie jego z wyścigu. A Niemiec został całkowicie zdyskwalifikowany z klasyfikacji kierowców za niesportowe zachowanie. W sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym natomiast największym rywalem Schumachera był Mika Hakkinen, z którym to również wymieniał się zwycięstwami oraz pozycją w klasyfikacji kierowców w trakcie trwania sezonu. Finalnie to jednak Hakkinen sięgnął po mistrzowski tytuł, ponieważ wygrał dwa ostatnie wyścigi sezonu, z których to jednego Schumacher w ogóle nie ukończył. Sezon ten jednak nie odbył się bez kontrowersji, gdzie podczas Grand Prix Belgii w trakcie deszczu Schumacher prowadził z ogromną czterdziestosekundową przewagą. Dlatego też nazywany był Regenkönig, czyli król deszczu. Chcąc wyprzedzić dublowanego Davida Coultharda, ten przyhamował, przez co Schumacher w niego uderzył, stracił koło i musiał wycofać się z wyścigu. W alei serwisowej natomiast podbiegł do Coultharda, wykrzykując do niego i pytając go, czy ten go chce zabić. Sytuacja nie została wyjaśniona aż do pięciu lat później, kiedy to dopiero Coulthard przyznał się, że cały wypadek był jego właśnie winą.
Lead. Now, what is he up to? He's storming down the pit lane, presumably to go. Look at him, look at him. He's he's saying, I'm going to the stewards. He's James, James, can you can you enlighten? He's going to Coulthard. He's going to have it out with David Coulthard. This is a bit like Nigel Mansell and Ayrton Senna at that Belgian Grand Prix when Nigel got him by.
Yes.
Sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty dla Schumachera zaczął się całkiem nieźle. Cztery razy na podium w pierwszych pięciu wyścigach, z czego dwa zostały przez niego wygrane. Niestety jednak podczas Grand Prix Wielkiej Brytanii Schumacher raz jeszcze stracił szansę na swój kolejny mistrzowski tytuł. A to na wskutek awarii hamulców w jego bolidzie, która to poskutkowała wypadkiem dosyć poważnym, ponieważ w jego trakcie Schumacher złamał sobie nogę i został wykluczony z aż sześciu wyścigów w sezonie.
した瞬間、四輪がロック。マシンはスキッドマークを残し、タイヤバリアに突っ込んでいった。
Natomiast co było w sezonie dwa tysiące?
What a sensational race this has been. And the third successive victory for Michael Schumacher and for Ferrari puts him on thirty World Championship points to
To samo mniej więcej działo się w sezonie dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące drugim, dwa tysiące trzecim i dwa tysiące czwartym. Pięć lat z rzędu Schumacher zdobył tytuł mistrza świata. Po zwycięstwie w Grand Prix Włoch w dwutysięcznym roku Schumacher wyrównał rekord zwycięstw w wyścigach, który dotychczas należał do Ayrtona Senny. Ayrton Senna był idolem Michaela, dlatego też gdy ten podczas konferencji prasowej został zapytany, czy to czterdzieste pierwsze zwycięstwo wiele dla niego znaczy, Zaczął płakać.
Do those records mean a lot to you?
Yes, it does mean a lot to me. Sorry.
Can we have a break?
W dwa tysiące pierwszym roku Schumacher zapewnił sobie tytuł Mistrza Świata aż cztery wyścigi przed końcem sezonu. Natomiast jednym z bardziej niezwykłych momentów w tym sezonie było Grand Prix Kanady, podczas którego to na pierwszym miejscu wyścig ukończył Ralf Schumacher, a na drugim miejscu Michael Schumacher. Był to pierwszy i jedyny raz w historii Formuły jeden, kiedy to jacykolwiek bracia zajęli dwie najwyższe pozycje na podium. Sezon dwa tysiące drugi był kolejnym sezonem, który to nie obył się bez kontrowersji. Podczas Grand Prix Austrii kolega z zespołu Michaela, czyli Rubens Barrichello, prowadził na ostatnim okrążeniu. Jednak po dostaniu instrukcji przez radio na ostatniej prostej przepuścił Schumachera na pierwsze miejsce, co spotkało się z ogromną falą krytyki. Schumacher podczas koronacji zwycięzców jako gest szacunku wpuścił Barrichello na pierwszy stopień podium. Co ciekawe, rok później podczas Grand Prix U S A, kiedy to Schumacher prowadził niewiele przed Barrichello, postanowił zwolnić tak, by wspólnie z Barrichello mogli przekroczyć linię mety. Ale niestety zwolnił trochę za bardzo i Barrichello go wyprzedził. Cóż no, nawet mistrzom się zdarza, natomiast tak jak wspomniałem, Schumacher raz za razem konsekwentnie zdobywał tytuły mistrza świata aż do dwa tysiące czwartego roku, osiągając wówczas swój siódmy rekordowy tytuł mistrzowski. W roku dwa tysiące piątym zmieniły się regulacje co do opon nakazujące jazdę na jednym komplecie przez cały wyścig. Miały to być przepisy, które zmniejszą przewagę kierowców, którzy jeździli na oponach firmy Bridgestone, takich jak między innymi kierowcy Ferrari. Miały to być po prostu przepisy wyrównujące szanse pomiędzy kierowcami. Wówczas okazało się, że Schumacher miał duże problemy, by dotrzymać na mniej trwałych oponach tempa swoim rywalom. Jedno zwycięstwo w sezonie dwa tysiące piątym zapewniło mu trzecie miejsce w klasyfikacji kierowców, którą to wygrał Fernando Alonso. W ostatnim sezonie startów Schumachera w Ferrari natomiast walczył on zaciekle przez cały sezon z Fernando Alonso o tytuł mistrzowski i stając do przedostatniego wyścigu w sezonie, obydwoje kierowcy mieli dokładnie tyle samo punktów w klasyfikacji. Podczas przedostatniego wyścigu jednak Grand Prix Japonii prowadzącemu wyścig Schumacherowi zepsuł się bolid. Awarii uległ silnik i była to pierwsza tego typu awaria w bolidzie Ferrari od pięciu lat. To poskutkowało tym, że Alonso wyszedł na prowadzenie, natomiast stając do ostatniego w sezonie Grand Prix Brazylii, Schumacher musiałby je wygrać, natomiast Alonso musiałby nie zdobyć ani punktu. No i kwalifikacje do Grand Prix Brazylii zapowiadały się naprawdę nieźle. W Q jeden Schumacher był najszybszy, w Q dwa Schumacher również był najszybszy. Natomiast do Q trzy Schumacher nawet nie podszedł ze względu na kolejną awarię bolidu.
Wyścig również nie układał się po myśli. Po przebiciu opony Schumacher spadł na dziewiętnastą pozycję, jednak dzięki jego niesamowitej jeździe wspiął się na czwarte miejsce, na którym to ukończył wyścig. Co przez dziennikarzy było komentowane jako niesamowity pokaz umiejętności Niemca i przepiękne skwitowanie całej jego kariery w Formule jeden. Po tym Grand Prix Brazylii Schumacher opuścił zespół Ferrari i opuścił Formułę jeden na trzy lata. Po tych trzech latach natomiast znowu wrócił do Formuły jeden, tym razem jednak w barwach Mercedesa. Niestety jednak sezon dwa tysiące dziesiąty obył się bez spektakularnych sukcesów Niemca, ani razu nie udało mu się nawet stanąć na podium i finalnie w klasyfikacji kierowców zajął dziesiąte miejsce, kończąc sezon za Robertem Kubicą. Sezon dwa tysiące jedenaście zakończył na ósmej pozycji, natomiast sezon dwa tysiące dwanaście na trzynastej pozycji. Niestety, po zmianach w przepisach, jeżdżąc bolidem, który nie należy do czołówki stawki, nawet tak wybitny kierowca nie był w stanie nic wskórać. Po tym sezonie dwa tysiące dwanaście Schumacher definitywnie wycofał się z Formuły jeden, ustępując miejsca Lewisowi Hamiltonowi w zespole Mercedesa.
I've decided uh, to retire,
Huge news in the world of auto racing. Seven-time Formula One champ Michael Schumacher is out at Mercedes. Lewis Hamilton takes his spot.
but at some point, it's good to say goodbye. And it might this time even be uh, forever.
Tym sposobem Schumacher już nigdy nie powrócił do ścigania się za kierownicą bolidu. Schumacher był również ambasadorem UNESCO, rzecznikiem bezpieczeństwa kierowców oraz wielokrotnie angażował się w działania na cele humanitarne oraz charytatywne, przekazując na nie dziesiątki milionów dolarów. Natomiast jak pewnie większość z Was wie, pod koniec dwa tysiące trzynastego roku, dokładnie dwudziestego ósmego grudnia, Schumacher uległ bardzo poważnemu wypadkowi na nartach. Dokładnie uderzył on głową w kamień w sposób tak niefortunny, że po przetransportowaniu go do szpitala okazało się, że jest w tak poważnym stanie, że lekarze zadecydowali o wprowadzeniu go w stan śpiączki farmakologicznej, a następnie o wycięciu guzu mózgu, który powstał na skutek takiego właśnie uderzenia. To, co na ten moment dzieje się z Schumacherem, nie jest nam tak naprawdę znane. Nie wiemy, czy Schumacher chodzi, czy mówi, czy kiedykolwiek go w ogóle jeszcze zobaczymy. Informacje o stanie zdrowia znają tylko i wyłącznie rodzina oraz najbliżsi Schumachera i to musimy uszanować. Tyle ode mnie, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie nam łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco i zaproponujcie w komentarzu, kogo chcielibyście zobaczyć następnego w Legendach Motoryzacji. Ja tymczasem się z Wami żegnam i zostawiam Was jeszcze z krótkim filmikiem poświęconym Schumacherowi.
The air horns go all around this stadium. one hundred thirty thousand people, the great majority of them here to see this man win another Grand Prix. It's his eleventh win of the season. It equals his record from two thousand two. It's the third time he has won on home soil, and listen to this.
I still believe will be remembered as the greatest driver in the history of Formula One.
And uh, who likes me or loves me, I'm happy about. Who doesn't, I do understand, because uh, you can't be loved from everybody.
For me, it was always clear that I'm not gonna win the championship, and it's Ayrton who is gonna win the championship. But he hasn't been there for the last races, and I'd like to take this championship and give it to him.